A teraz bierzemy się za odśnieżanie taką wielką <laughs> łopatą. O, i będzie fajnie, droga zrobiona. O, ale grubo napadało tego śniegu. Ale wcale nie jest taki ciężki ten śnieg, bo mam sporo siły. Kobiety też potrafią odśnieżać, chociaż to robota dla mężczyzn bardziej. Ale to tam trzeba. Jak trzeba, to trzeba odśnieżyć. O, tutaj to kurczę jest jeszcze bardziej. No, zima na całego. O, już. No. Już zrobione. <laughs> Bierzcie się za robotę. <laughs> Do zobaczenia.